Szanowni Państwo, no tak, minęło już pięćdziesiąt lat. Minęło pięćdziesiąt lat, od kiedy Państwo ruszyliście w tą piękną drogę życia, wspierając się w trudnych chwilach, ciesząc się w chwilach radości. Szanowni Państwo, tworzyliście rodziny, wychowaliście dzieci, doczekaliście się wnucząt. Jesteście tutaj takim żywym przykładem tego, że można tak pięknie przeżyć aż tyle lat wspólnie razem. Szanowni Państwo, chciałbym w imieniu własnym, w imieniu radnych gminy Opinogóra Górna, pracowników Urzędu Gminy życzyć Państwu dużo zdrowia, dużo zdrowia na tą dalszą drogę życia, żebyście przeżywali ją spokojnie, łącznie ze swoimi bliskimi, miłością, z szacunkiem, żeby ta wasza droga dalej była tak piękna, jaką jest teraz.
Małżonkowie, którzy przeżyli ze sobą w jednym związku pięćdziesiąt lat, są nagradzani w naszym kraju specjalnym medalem przyznawanym przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Aktu dekoracji w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokona wójt gminy Piotr Czyżyk.
Wśród tych uroczystości takich, których jest i prezydent Rzeczypospolitej nawet, prawda, przez te ordery, możemy odnieść się do tego, który jest jedyną miłością, do Pana Boga. Bo bez Niego to byłoby tak trochę wszystko smutne pewnie, przemijające. A chcę dzisiaj z serca powiedzieć i głęboko w to wierzę, że miłość nie przemija. Tak jak to napisał właśnie święty Paweł w liście do Koryntian, tak, tak to na większości uroczystości e, ślubnych czytamy ten piękny list z trzynastego rozdziału, że wszystko przeminie, ale miłość jednak zostanie i ona zwycięży.
Ale ta miłość nie jest wcale taka łatwa i chcę, żebyśmy jej poszukiwali. I myślę, że dzisiaj te pięćdziesiąt lat wspólnego życia to także i świadectwo poszukiwania miłości prawdziwej. Miłości, która chce, żebyśmy każdy z nas jakąś ją, o, w jakiś sposób ją odnajdywał dla siebie, a ja ufam, że wyście ją odnaleźli, będziecie przy niej trwać i że właśnie tak jak jest w tej obietnicy, prawda, w waszym życiu ona również zaprowadzi was do tej pięknej młodości, do tego, co jest wieczne, z tego, co przemija. Jeśli pozwolicie, to jeszcze tak jakoś w sercu mi mówi, żeby podziękować także tym, którzy troszczą się o to tu, na tym miejscu, pan wójt Piotr, pan dyrektor Roman, pani, która też, pani kierownik, tak, Gosiewska, to chciałem im podziękować, bo to tak bardzo ważne, że w tych dzisiejszych czasach, kiedy wszyscy się śpieszą i kiedy sukces, młodość, pieniądze, że właśnie mówimy o rzeczach, które są nieprzemijające. I Pan Bóg zagwarantował tym wszystkim, którzy będą mieć w powadze osoby w podeszłym wieku, jest obietnica, Jan Paweł drugi pięknie nam o tym przypominał, że to, że będziesz czcił osoby starsze, to jest przykazanie Pana Boga z obietnicą, że Pan Bóg będzie ci błogosławił, że jeśli byśmy o was zapominali, jeśli byśmy chcieli pójść dalej i powiedzieć ci, którzy już przeszli, niech zostają w tylu, bo nie, w tyle, bo nie nadążą, to miejmy świadomość, że Pan Bóg nam nie będzie błogosławił. Że błogosławieństwo Pana Boga właśnie związane jest z tym, że możemy z szacunkiem Wam podziękować i cieszyć się, że tak to się w tej naszej kochanej ojczyźnie dzieje.